Witajcie w pierwszym odcinku serii Tajemnica Kasztanowego Grzbietu. E, osoby, które czytały już opis, wiedzą, że to będzie połączenie luźnej rozgrywki z elementami wyzwania, która zawiera cutscenki. Przed nami jest Tess Moss, główna bohaterka, której stworzenie mogliście widzieć w poprzednim, krótkim odcineczku. Teraz tak tylko na szybko pokażę, żeby ten, kto tego odcinka nie widział, jak ona powstała, mógł sobie zobaczyć. Tu mamy strój codzienny, oficjalny, sportowy, do snu, imprezowy, do pływania, gorąca pogoda, zimna pogoda. E, krótka taka historia. Tess kupiła rancho, które, którego ofertę znalazła dzięki swojej przyjaciółce Juniper Grove. Dzięki temu dostała dość korzystną cenę i jeszcze natrafiła na okazję, by uratować konika. To jest Krisha Moss, już ma nazwisko jej, którego uratowała przez kupno u tego rancherza, u tego ranchera. Zmieniłam mu tylko tutaj, to jest naprawdę koń z uratowania, bo ja go nie tworzyłam. To jest koń, którego Tess kupiła przy legowisku i ja po prostu tak szłam. Więc go kupiła, potem był tylko krzywo lekko. I tyle. A zobaczmy domek. Domek to ogólnie jest to, co jest pod, oferowane od razu, jak wchodzimy do tego otoczenia. Ja go lekko tylko przerobiłam, by im pasował wizualnie. I też już tutaj śpię, jak widzicie, bo no, jeden dzień tutaj przegrałam. E, tutaj mamy, zresztą to jest ten dom, który mówiłam z, z otoczenia. Tutaj mi było ognisko, ja je usunęłam, powiększyłam domek o jedną kratkę, usunęłam beczki, bo tutaj niedaleko są, więc po co? Więcej pieniędzy miałam. E, kupiliśmy też owieczkę. Tutaj to budowałam tą malutką ogrodzenie, bo ona to mogła być trzymana. Jeżeli słyszycie grzebienie mojego krzesła, to niestety będziecie musieli z tym przeżyć troszeczkę. Nasz konik na tym, lego, tym legowisku, tak? Legowisko, dobrze powiedziałam. No i też niedługo wstaje. Dzisiaj zamierza się spotkać z Juniper, której jest bardzo, bardzo wdzięczna za pomoc. No bo jednak dzięki niej kupiła to rancho i dzięki niej, wbrew swoim rodzicom, mogła spełnić swoje marzenie. Jezu, przestraszyłam się, że Juniper umarła, bo tak nagle z nim przeskoczyła. No po prostu to jest. A.
Tak ogółem te głosowania tutaj różne, to ja mam włączone dla N P C-ów, więc nie będzie <laughs> wprowadzania dziwnych rzeczy. Poza taką ogólnie elementami rozrywki, to ja uważam tutaj, że to jest proste życie, więc niedługo będziemy się robić na zakupy, bo raczej nie będę chciała to zjeść. No, wiedziałam. Eee, dobra, to weźmiesz sobie zamów jakiś dowóz. Dostawa produktów. <laughs> Nie mam nawet, nie stać. Możesz sobie zjeść czegoś nie szybko. <laughs> Nawet nas nie są takie rzeczy. Poszukaj żab. Szybko. Gdzieś trochę zarobić, żebyśmy mogli w ogóle coś zrobić dla naszej przyjaciółki. Tutaj przyjdzie. A tutaj chyba wszystko jest zrobione. Ale wiem, że owieczkę możemy ostrzyc. To powinno nam się tutaj... Dobra, teraz niech to szybko ogarnia. Bo chciałam tak naokoło... Na około czternastą ją zaprosić, żeby to było taki obiadał. Tak? No ty też nie umiesz złapać żab, widzę. Ale coś tam na szczęście złapałaś cokolwiek. Tak, tutaj ma um, ortograf, bo byłam z nią w knajpie i tam akurat była ta Brytanicza, więc tak się jakoś złożyło. Tylko weź prysznic, ogol się. Nie, nie zrobiłam, nie wyłączyłam tego. Będzie się golić. Będziecie robić tak jak ja. Zamów dowóz szybciutko. Do produktów spożywczych. To możemy wziąć coś taniego na pewno. Aha, taniego, proszę. Jakąś sałatę? Warzywa, no. Sałatka owocowa chyba jest, jak mam dowolny owoc. Czemu takie drogie rzeczy tutaj są, jak to tanie? Malina. No to sobie weź malinę. To z tych produktów składniki. No tak, ja potrzebuję składników, dokładnie. No będziemy mieli kurnik, ale do kurnika jeszcze mi trochę brakuje. Zamiast tego jajka, to ja chyba wolę małą sałatkę. To chyba będzie dobra. Pokażcie mi to. Czy ja to mogę? Mam nadzieję, że to będą ugotować, bo to wiecie. Szybko to ogarnij. Krysia śpi. No i dobrze.
Simbo Kennethora.
Ty, flejtuchu, tu pobrudziłaś. Bym chciała jakieś tak... Widzę z noclegiem, bo nas nie jest, to będę musiała zaprosić samodzielnie, bo nie mogę tego dać w kalendarz.
Ooh.
Mm, wiecie co, w najgorszym wypadku sprzedamy to autograf, ale chciałam, bym miała to.
Ah, Charlie.
Wiem, że te autografy są o wiele więcej warte, jak gwiazda umrze.
Doba, Doba.
Na razie to stoi. Uznajmy, że to jest jakaś fanka. Dobra. Chciałabym, żebyś zaprosiła swoich przyjaciół. Juniper. Zaprosić do spędzenia czasu na tej parceli. Jej męża nie. Bo jej męża aż tak dobrze nie zna. Potem coś ugotuj. Masz coś cokolwiek, co możesz ugotować. Mam pomidor, mam sałata.
Mamapin.
Czyli jeszcze pomidora potrzebujemy.
Wobiazara, Applin.
Szczerze to zastanawiam się, czy nie byłoby łatwiej, gdybyś zamówiła pizzę. Wtedy bym się nią najadła. No i pewnie przepraszam cię bardzo, że Lewis. O, czyli mod działa. Bo moda, który sprawia, że nie regeneruje mi się N P C, które miałoby wykonywać dane e, obowiązki, tylko bierze mi miastowych i widzę, że jak na razie to działa super. Dobra, to przyjmij dostawę najpierw.
Melfi.
Przeprosisz ją, jak coś, że nie umiesz ogarniać życia i zamówisz pizzę.
Oi.
To zrobisz. Wzięłam dowolną pizzę, jaka była.
Ah. <laughs> No.
Mhm. Uspokój. I pójdę zaraz się witać. Dobra. Super. Rozmawiaj z młodzień pogodzie. Warto było, jesteś jej bardzo, bardzo wdzięczna, że udało ci się to wszystko zrobić.
Fush, Benor.
Oh, <laughs> Vadish.
To dzięki niej.
Haga, Rix.
Oh, uh-huh.
Już jakieś takie może być miło, może by nie wiem, odcinkowe tak wybitnie.
Barini, Damse Bruhana, Wavu, Ruskang Lupima, Muchi Pichi,
Będę miał ulubiony kolor. No to chcesz się teraz poznać bardziej.
Zon.
and Gao.
To jest twój taki cel.
Linabor.
Osboop.
Sikla Yuma.
Yips.
<laughs> Shippa Navy.
Marinade.
Chipakove.
Yips, yips.
Chipakova.
So Chim. Yalik.
Mhm, już pomarańczowy.
Up.
No szary to tak w sumie też nawet przypada, bo widać, że tak ubrana.
Nisa.
Kim ty jesteś? Nie jestem mamusią. No dobra. Czemu wchodzi nam do sypialni? Pani?
Hey, Kimba!
Okej. <laughs> Chyba na ten autograf tak reaguje.
Oh, Alingo. Huh.
No poproszę, żeby postarała się o pracę. Powiedz, że tak w sumie szkoda, żebyś spędziła cały dzień na tym.
Hey. Arvin.
Boy.
Pizza przyszła? Pizza. Tu umieramy z głodu, a chciałabym też poczęstować ją.
Kubate.
Ah.
Poproszę do tańca kowbojskiego.
Push.
Juniper Grove.
Yy, dobra. Mimo wszystko są mi przyjaciele, więc to... Ale ile osób? <laughs> Co? Ona ma piątkę lud-, piąt, trzech simów i dwóch koni jeszcze tutaj zmieścić. Ja się pytam, gdzie? No super, że idziecie z walizkami, ale ty ten taniec, to ja nie wiem. Oni są... Jesteście straszni. Przybyliście tutaj do nas, a nas nawet nie stać, żeby was jakoś podtrzymać wybitnie. W sensie, nie mam nawet łóżek na was. Czy ja będę się spać tutaj? Mhm. Tak, tak.
Shalipa Fwoj.
Benkira Dufka.
Przywitaj się z nią.
Dufka.
Przywitaj się z nią. Ja jestem załamana w tym momencie, bo ja nie wiem, jak to będzie wyglądać.
Nuh-uh.
Siwa.
New May. Abcore.
Straszne. <laughs> Więc spodziewałam się, że tak może być, że w sensie wiedziałam, że jest tam wizyta z noclegiem, ale żeby całą rodzinę, to ja nie wiem. Strasznie, strasznie. Weź tą całą pralę preriową. I na ile wy tu zostacie ten nocleg? Bo nie będę anulować, no ale... Dobra, niech zostaną tutaj na jakiś czas, a zobaczymy, co będzie później. Jak będzie to za trudne do funkcjonowania, to ja pousuwam. O, nektar. A którym ty jesteś? Luna. Więc co, sprzedam ten nektar, bo on przyda się. Nektar energetyczny, kolejny coś. Ja sprzedaję nektary, bo przydadzą nam się zakupy. Tym zamówimy dostawę produktów spożywczych jakichś. Składniki weźmiemy butelkę mleka, podstawowe składniki takie naprawdę. Tylko jedno mam. Małą sałatę tam mamy, to wezmę sobie więcej. Pomidor, o, to mi się przyda. I marchewka. Rybka jakaś? Nie, rybki są poza percą, bo perca jest nawet taka w miarę tania, to mogę jedną wziąć. O, jagoda. Wiecie co, jak wezmę sobie jakieś rzeczy tego typu, to mogę je posadzić, więc to też jest dobrze. Dobra, dawaj to.
Gedna Snifa.
Powiedz mi, jakie ty masz tu rzeczy?
Yacha Velk.
Bo tu dostałaś już jakieś, a ja sobie zamówiłam.
Um, Ponzi Chingi.
Ni, ni.
O, no to tu jest, oni się tam widzę, że kłócą. Strasznie jesteście kłótliwi. To się zapowiada jakaś drama. Powiem wam. Że tu...
Yumba.
Jezu, oni się biją! Zaczęli się bić u nas w domu.
Oh.
Ej, ale wy jesteście wizytą noclegiem, mieliście się bić. Ludzie kochani. Czemu bijecie się u niej? Ja rozumiem, pewnie tutaj komuś coś nie pasuje.
Ale to straszne jest. Mogliście się u w kobietę, którą w sumie nocujecie i tak...
Pumbaa.
No to jest wasz dzieciak. No to przyjazne powitanie dzieciaka. O, świecą ta kula, Jezu. Jakieś... Tu się tyle dzieje, nie nadążam. <laughs> Miało być spokojnie, a wy się kłócicie, bijecie. Ja nie, nie, nie rozumiem. Czy ty trenujesz? Chcesz go pobić, mówisz? Straszne rzeczy.
Best. Another. Oh.
Zasiej wszystko, dobra? To podlej. Czego ile? Jeszcze kto? Eee... Jezu, Fortuna, bójki. Wy się tutaj, nie wiem. Dobra, spytajmy o warunki, bo ty byś spytała. Aha, czyli dostajemy pieniądze. Okej. Nie uważam tylko to... Jezu, co wy jecie?
Oh.
Czy wy jecie moją pizzę? Dobra, przyjmij dostawę. A w ogóle to moja pizza nie dojechała. Ja skąd wrażenia. Jakieś dziwaczne rzeczy tutaj się dzieją.
Huh?
<laughs> Nie dowierzam trochę w to, jak y, tutaj się rzeczy odwalają. <laughs> Bawią mnie.
Gary.
Dobra, spokój torbę. Ugotuj coś dla tych gości swoich, bo no przyda się. Na przyjęcie dawaj. I tu będzie musiała ogarnąć swojego konika. Strasznie się tu dzieje.
Skull.
O, a ty sprzątasz. No to przynajmniej tyle, że pomagasz. Trudne. No ja wiem. O Jezu, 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 ten konik na złym stanie. To się za dużo dzieje. Po prostu nie nadążam.
Seref.
Super, że ty rozmawiasz. A czemu on się tam czai w naszej sypialni? Przez ten autograf muszę go zabrać gdzieś w jakieś inne miejsce. No jedz. Szybciutko jedz. Nie chcecie, to ja schowam. I skorzystasz, a potem lecisz do konia. Bo ja nie będę, ja nie pozwolę, żeby on się tak źle czuł. Przytul go, rozmawiaj. Masuj szyję. O, bo to była taka piłka dla konia. Wiecie co, cieszę się, że w sumie mamy te więcej pieniędzy, bo dzięki temu Simka moja będzie mogła, no nie będzie miała takiego już, nie będę miała takiego strachu, że nie będzie nas stać na różne rzeczy, chociaż oczywiście to są pieniądze, które nabyto w sposób zgodny z grą, więc uznaję, że jest to okej. Ale i tak, ile to się dzieje? Jest podejrzane. Wy coś tutaj knujecie. Tak Juniper, która chciała to rancho, tak nam pocisnęła, to tak w sumie aż się zaczęłam zastanawiać, czy to, wiecie, nie ma niecnych zamiarów wobec nas. Ale ten dzieciak jest fajny. Bren. A macie dziecko i tak się kłócicie, to przykra dość.
Oh. Oh.
Jezu, nie, nie, to nie dawaj nóżką. Fajnie, że pomagają, bo to też jest przyjemne. Cieszę się.
Babin! Lopi! Dorna Lurvy.
Musimy naprawić tutaj to wszystko.
Ah, Hoixafin.
Już się lepiej czujesz, koniku?
Florid.
Hmm, głód. To nakarmisz go. Czemu to jest tak podzielone? Tutaj jakością jakoś się dzieli.
Shenavor. Huh? Uh-huh. Huh? Kanaya? Zones.
Jeszcze się wyprawi na przejażdżkę i będzie raczej wszystko.
Top.
Już jest jaka godzina. Wiesz co, ja dzisiaj kończę tutaj ten odcinek <laughs> wprowadzający, w którym się no w sumie zadziało, bo tutaj goście, tutaj jakieś rzeczy. No i zobaczymy się w kolejnym. Pa, pa. Yy, zapraszam jeszcze na cutscenkę, bo pewnie pod koniec coś będzie, już mam na nią plan. No i miłego dnia. Do zobaczenia. Pa, pa.